Siemandero, <clears throat> ten mroźny poranek, <laughs> że tak się wyrażę. Na pewno niejednokrotnie zdarzyło wam się dostać takie kabelki miedziane, czyli te taśmy do łączenia poszczególnych elementów w komputerze. No i jak z tego <laughs> odzyskać miedziuchę? No i znalazłem odpowiedź. Trzeba te kabelki pociąć, o, w taki drobny, drobniutki, kurcze kawałeczki, 5-6 cm. No i ci, którzy oglądali mój stary kanał YouTube, zapewne pamiętają moją maszynę do rozdrabniania. Jest tutaj silnik 0,75 kW. No i tutaj ta cała ciapaczka. W środku wirują dwa noże. O, ten i drugi. Tutaj jest następny nóż w obudowie. No i ciapią te kabelki na drobny maczek i z tego drobnego maczku wychodzi o coś takiego. Wyostrzy? Dobra, wyostrzyło. Wychodzi coś takiego, czyli miedziuszka, no i plastik. A później to rozseparować trzeba, czyli oddzielić miedź od plastiku, co też wam pokażę, jak to robię. A więc co, nie przeciągam, zaczynam na swoim granulatorze, górnolotnie chyba to określiłem, <laughs> czyli ciapaczce siemanderowej, będę oddzielał miedziuchę od swoich kabelków. W tym miejscu od razu pragnę przypomnieć, że jest taki kanał jak Warsztat Podgórzyńska. Zapraszam do mojego kolegi na warsztat Podgórzyńska, do Seby. <laughs> Ma tam, kurczę, niejednokrotnie wspaniałe egzemplarze minionej techniki do naprawy, czyli jest to mechanik samochodowy. Także gorąco zapraszam na jego kanał, polecam. No i cóż, zaczynamy ciapać kabelki. Nie przeciągam. Także co, machina włączona. No i pomalutku trzeba tutaj o kabelki wpychać po kolei i niech się śrutują. No i będę ciął. Później wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Na razie tnę. No i po minucie, proszę bardzo, o, wychodzi taka sieczka.
Miedziucha trochę jest wyciągnięta, może to jeszcze raz trzeba będzie przepuścić, nie wiem. W każdym bądź razie maszyna działa. Może nie idealnie, ale na pewno szybciej, aniżeli miałbym te kabelki skrobać jeden po drugim przy pomocy jakiegoś nożyka do taty. I to już jest <clears throat> urobek. To z otuliną i tak pomalutku, pomalutku będę to przerabiał. A tak to się tutaj na dole wysypuje już po rozdrobnieniu. Kawałeczek za kawałeczkiem. Mam już tego tyle. Także zaraz pokażę, jak ja to separuję. A tak ten granulator wygląda od strony dolnej. Jak zapewne pamiętacie, na początku tego filmiku pokazywałem Wam dwa wirujące noże. Tutaj są z tej strony i z drugiej strony jest przeciwnóż, który po zetknięciu się z nożem wirującym po prostu te kabelki tnie, o, na takie drobnice. Wyciąga z nich całą miedź. Praktycznie rzecz biorąc, odzysk tutaj jest na poziomie 90%. No a tutaj jak już jest to wszystko ładnie poszarpane, to tymi drobnymi otworkami FI 4 wylatuje drobnica na zewnątrz. No i jeżeli ktoś by miał z Was jakieś takie kabelki drobne, a nie wiedziałby, co z nimi zrobić, <laughs> to niech napisze w komentarzach, ja mu prześlę <laughs> swojego maila i ja bardzo chętnie je przyjmę i <clears throat> na wizji przy następnym odcinku je pokażę, jak je separuję. Także dobra, teraz jak to już jest tak pocięte, nie będę ciapał wszystkich, bo tutaj czasu trzeba na to poświęcić sporo. Tutaj te troszkę, co jest, to 10 minut jest pociapane, może jest tego tutaj, ja wiem, może z kilogram. Także pokażę teraz, jak ja separuję ten cały materiał miedziany, czyli oddzielam miedź od tego plastiku. Także uzbrójcie się w cierpliwość, pokazuję, jak ja to rozdzielam. Mam taką michę <laughs> od starej pralki. Tutaj mam ten swój cały urobek. I cóż, nalewam wody, wsypuję urobek. Miedź osiada na dnie, a plastik, bo jest lżejszy, wypływa na zewnątrz. Oczywiście najpierw to trzeba dobrze namoczyć.
A potem metodą starych traperów separować. Metoda stara jak świat, polegająca na grawitacji. Proszę bardzo, plastik odpada. Sobie tylko wody tutaj dobieram. I za każdym razem coraz to czystsza miedziucha zostaje. Nie jest to jakaś tam wybitnie idealna metoda, bo na pewno tutaj by zaraz się ktoś tam odezwał, że ma jakiś separator superaśny, który rozdziela to idealnie. Ja takiego separatora nie mam. Mam to, co mam. <laughs> I w zupełności mnie to starcza. Nie jest to może szybka, czysta metoda, ale skuteczna. Tutaj na poziomie, jeżeli uzyskam nawet 70% czystości tej miedzi, proszę bardzo, jakby nie patrzeć, jest dosyć sporo miedzi, plastiku coraz to mniej. Oczywiście nie da się tego tutaj odseparować w 100% tego plastiku w tej metodzie, ale jeżeli bym odseparował z tego na poziomie 70% tego plastiku, a to jest realne, a resztę wziął, po prostu przetopił w kostkę, no to przy przetapianiu plastik zostanie odseparowany resztę.
Także taką metodą prostą, raz za razem i miedziuszka będzie odseparowana. Będzie na przyzwoitym poziomie czystości. <clears throat> Ale to nie chodzi o samo o to, że metoda jest uciążliwa, tylko chodzi o to, że się da. Po prostu się da. Także nawet głupie kabelki, jeżeli ktoś nie ma nic innego do roboty, to można w ten sposób ekologicznie wziąć to wszystko, odseparować. No i dobra, to już dalej nie będę tego pukał. To zostawię sobie do przetopienia. Także miedziucha jest. Jest. Także jeżeli filmik się podobał, <laughs> Siemandero na dzikim zachodzie poszukiwacz złota, <laughs> niejakoż. Dajcie suba, dajcie palucha w górę, napiszcie komentarze. No i co? No i siemandero!